Dzień dobry Państwu, nazywam się Aleksander Jakubczak i chciałem opowiadać dzisiaj troszeczkę o statusie sieci 5G, głównie na świecie, ponieważ w Polsce jeszcze nie bardzo mamy się czym pochwalić, chociaż tutaj nie umniejszając operatorom, należy ich pochwalić, że udało się uruchomić na zasobach, które mają po starszych technologiach ponad 3000 stacji bazowych w technologii 5G. Jeśli chodzi o releasy poszczególne, które nas czekają w najbliższym czasie, no to jak Państwo dobrze wiecie, jesteśmy gdzieś w okolicach release'u 16, gdzie główny nacisk do tej pory był położony na tak zwany Enhanced Mobile Broadband, czyli bardzo szybką transmisję danych oraz na bardzo niskie opóźnienia, to jest w obecnym release'ie 16. Tak? To, co czeka nas w przyszłości, to release 17 i tam dużo większy nacisk kładziony będzie na tak zwane Massive IoT. Czy to tu przetłumaczymy sobie jako Internet of Things, czy przetłumaczymy sobie jako Internet of Everything, bo tak naprawdę do tego to zmierza. To, co warto wspomnieć przy tej okazji, to gdy porównamy sobie status obecnej sieci 5G na świecie do momentu, kiedy 4G wchodziło jako nowa technologia na rynek, no to nastąpiła bardzo duża zmiana. Zmiana w tym sensie, że ponad ośmiokrotnie szybciej następuje adaptacja technologii 5G obecnie w stosunku do tego, co miało miejsce przy 4G. Także już dzisiaj mamy uruchomionych 140 sieci w ponad 59 krajach. Kolejnych 412 operatorów w 131 krajach przygotowuje się do tego procesu, bądź już zaczęło inwestycje w tym zakresie. Oczekuje się, że w przeciągu kilku najbliższych lat, do roku 2025, liczba klientów sieci 5G na świecie przekroczy 250 milionów, czyli to będzie taki wzrost około 40-krotny. To, co warto wspomnieć przy tej okazji, no to jakby regiony, w których ten rozwój sieci 5G jest jak najbardziej widoczny w tym momencie, tak? Oczywiście to Stany Zjednoczone, oczywiście to Europa, Środkowy Wschód i kraje Azji i Pacyfiku. Co ciekawe, wiele krajów, zwłaszcza na Środkowym Wschodzie, używa technologii 5G jako tak zwany Fixed Wireless Access, czyli coś, co możemy powiedzieć, że jest to zastępstwo dla światłowodu, taki bezprzewodowy światłowód. I tam na użytkownika osiągamy około 500 gigabajtów danych miesięcznie. Jest to troszeczkę jakby rząd wielkości więcej niż dzisiaj. Ma to miejsce przy użyciu starszej technologii typu 4G. Ciekawostką, o którą warto wspomnieć z punktu widzenia naszej firmy, jest to, że ponad 90% stacji, w których zastosowano tak zwane Massive MIMO, czyli najbardziej zaawansowane anteny do obsługi technologii 5G, jest w naszej produkcji. Tak? Czyli 90% rynku w tym zakresie na dzień dzisiejszy to produkcja firmy Huawei.
To, o czym już troszeczkę wspomniałem, tak, że zmienia się trochę sposób użytkowania. Tak naprawdę są dwa główne schematy użytkowe z punktu widzenia klienta na dzisiaj, czyli taki zwykły użytkownik smartfonu, który oczywiście konsumuje troszeczkę więcej danych, bo wideo jest lepszej jakości, bo obrazki są wyższej rozdzielczości. I taki schemat pokazuje, że około 2,6 razy wzrasta zużycie danych przez takiego klienta. Należy pamiętać, że technologia 5G to jest oczywiście technologia ostatniej mili, natomiast jakby z punktu widzenia operatora do stacji bazowej też trzeba dostarczyć łączność, która w odpowiedni sposób zaadresuje te przepływności, które przez sieć mają przejść. Tak? Z punktu widzenia takich już pomiarów z pola można zobaczyć na tych wykresach, że ruch na takiej stacji wzrasta od 5 do 8 razy, tak? Czyli to pokazuje, że jeżeli damy użytkownikowi możliwość korzystania z szybszej sieci, on z chęcią z tego skorzysta. To, co jest drugim takim czynnikiem, poza oczywiście częścią infrastrukturalną ze strony operatora napędzającą rynek, jest oczywiście dostępność terminali. No i tutaj warto wspomnieć, że terminali 5G jakby zgłoszonych przez dostawców jest już ponad 550, z czego 335 jest komercyjnie wdrożonych na rynku. Większość z nich działa w takich paśmie typu C-band 3,5 GHz, ono jest najbardziej popularne, ale też istotne, żeby wspierały pasmo 700 MHz, które będzie pokryciowe, czy <clears throat> docelowo pasmo 26 GHz, które będzie takim pasmem dla hotspotów, gdzie jest wymagana bardzo duża pojemność sieci. Obecnie <clears throat> około 50% rynku stanowią smartfony, około 20 kilku procent to są urządzenia CPE, czyli takie routery mobilne, będące w domu jakby zakończeniem tego bezprzewodowego światłowodu i moduły, które mogą znaleźć zastosowanie w różnego typu urządzeń, to jest około 13%. Dalsza część rynku jest bardziej rozdrobniona na bardzo specyficzne rozwiązania. W każdym razie to, co zmienia się na przestrzeni ostatnich nawet 2 lat, to cena urządzeń. Można już znaleźć urządzenia typu smartfon w cenie poniżej 120 euro, czyli tak naprawdę takiej dolnej półki i przestaje to być barierą dla większości użytkowników, którzy dzisiaj na przykład korzystają z urządzeń klasy LTE. Jeśli chodzi o to, co się wydarzy w najbliższym czasie, tak widzimy, że liczba urządzeń, które są wysyłane z fabryk do operatorów, rosną, cena urządzenia spada i to dość drastycznie. Oczywiście jest to pewien efekt skali, to jakby było zapowiadane od zawsze, że to w ten sposób będzie wyglądało. No i oczekuje się, że penetracja użytkowników 5G w sieciach mobilnych do 2025 roku osiągnie 40%. Już dzisiaj jako ciekawostkę warto wspomnieć, że ruch generowany w sieciach operatorów w rzędu 94-95% to ruch generowany w warstwie LTE. Im więcej będzie stacji bazowych jakby doprowadzających do klienta końcowego sygnał 5G, oczywiście ten Ten procent będzie spadał na rzecz wzrostu w warstwie 5G. Bardzo dużym taką zmianą jakościową z punktu widzenia dostępności technologii, ale i takiej motywacji po stronie operatorów do uruchomienia sieci 5G było wdrożenie iPhone'a 12 w końcówce zeszłego roku, a to głównie dlatego, że po pierwsze są to urządzenia, które używają klienci tak zwani z najwyższej półki, którzy są gotowi zapłacić całkiem spore pieniądze, żeby wymienić ten terminal, a z drugiej strony, że on jest na tyle elastyczny, że wspiera różne pasma częstotliwościowe. Także na każdym rynku można z tej konfiguracji zawartej w smartfonie skorzystać. I tak też się stało, do tego stopnia, że nawet firmy, które zajmują się analizą ruchu 5G, korzystają z danych właśnie wygenerowanych przez te urządzenia, do czego jeszcze wrócimy sobie. Jeśli chodzi o usługi, no oczywiście jeżeli pierwszy release standardu 16 skupiał się na bardzo szybkiej transmisji danych, teraz również doszło do tego niskie opóźnienie, no to najbardziej popularne są zastosowania, które wykorzystają augmented reality lub virtual reality, tak? Oraz oczywiście gaming. Przy niskich opóźnieniach gaming robi bardzo dużą różnicę. To również transmisje sportowe, takie wzbogacone, gdzie my jako klient końcowy możemy sobie wybierać kamerę, z której obserwujemy sytuację na meczu. To pewnie się potoczy w tą stronę, że któregoś dnia będziemy mogli oglądać taki mecz z perspektywy gracza, z którego jakby najbardziej lubimy na boisku, tak? Oczywiście duża liczba aplikacji jest jeszcze przed nami. Tak naprawdę oprócz tych podstawowych filarów technologii 5G ogranicza nas jedynie wyobraźnia. No i coś, czego nam powiedzmy na polskim rynku brakuje, a mianowicie poligon doświadczalny, tak? Czyli tam, gdzie technologia 5G jest dostępna, bardzo łatwo i przyjemnie buduje się zastosowania, wymyśla nowe, nowe koncepcje. W przypadku, gdy dostępu do takiej sieci nie ma, no to jest to generalnie taka praca bardziej koncepcyjna niż faktyczne testowanie tego typu rozwiązań w rzeczywistości, tak? Oczywiście coraz więcej na przykład zainteresowania wzbudza turystyka z wykorzystaniem technologii AR. No, w dobie pandemii zauważyliśmy pewnie, że każdy z nas dużo mniej podróżuje albo nie tam, gdzie właśnie mielibyśmy ochotę. No i takie rozwiązania, które pozwalają nam uczestniczyć w zdalnym zwiedzaniu jakiegoś obiektu, no robią się dość atrakcyjne, o czym być może 2, 3 czy 4 lata temu powiedzielibyśmy, że taki koncept mocno naciągany, tak? Jeśli chodzi o szybkie wdrożenia, tak? Tutaj na dole na tym rysunku widzą Państwo jakby przewidywania rynku, jak będzie się zmieniał udział ruchu w poszczególnej warstwie sieci do 2025 roku. U góry wspomniane są w większości wdrożenia z środkowego wschodu, tam gdzie dzisiaj sieć 5G jest oferowana jako zastępstwo dla światłowodu. Wynika to głównie z tego, że ciężko się kopie pod światłowód na pustyni. Stąd technologia 5G tutaj wkracza z pomocą, można by powiedzieć, tak? To, co jest jakby adresowane z punktu widzenia biznesu, bo oczywiście za wdrożeniem technologii 5G na początku stały potrzeby biznesowe, ale jak to w życiu bywa, to tak różnie się czasem z technologiami toczy. Oczywiście klienci końcowi też lubią szybciej, więcej, natychmiast, w związku z czym czasem to rynek masowy napędza rozwój technologii, ale w branży takiej biznesowej też dużo się dzieje. Jeśli chodzi o naszą firmę, już ponad 200 różnego typu kontraktów w różnego rodzaju biznesach. Tam na dole jest takie zestawienie, które Państwo mogą sobie postudiować, czego one dotyczą. To ponad 460 milionów dolarów wartości te kontrakty ciągną za sobą, a dotyczą różnego rodzaju przemysłów, bo czy to przemysłu wydobywczego, czy inwestycji w port, czy przy produkcji stali, w ogóle przy produkcji czegokolwiek, tak? Czyli taki typowy manufacturing oraz ta turystyka, którą wspomniałem. Na dole tam jest pokazane kilka różnego typu urządzeń, które służą tym zastosowaniom. No dość powiedzieć, że na przykład w tym elemencie wydobywczym, tam gdzie jest to urobek wydobywany jest odkrywkowo, wielkie ciężarówki przewożą po 400 ton naraz. No i oczywiście chodzi o to, żeby minimalizować ryzyko wypadku z udziałem człowieka. Stąd te ciężarówki są zdalnie na przykład sterowane i w zasadzie po pierwsze do tego typu jakichś błędów ludzkich nie dochodzi, po drugie nawet jeśli coś złego by się wydarzyło, to nie będzie ofiarą tego zdarzenia, nie będzie człowiek. Drugi taki element, który jest bardzo popularny, to jest tak zwana usługa private line, czyli może się zdarzyć, że mamy bardzo trudny dostęp do światłowodu, mimo że działamy gdzieś w dużym mieście. No i wtedy 5G przychodzi z pomocą, gdzie możemy sobie zestawić takie połączenie punkt-punkt z określonymi parametrami jakościowymi. Więc to jest taki jakby najprostszy scenariusz. Drugi scenariusz to jest zestawienie tego takiego samego, tożsamego łącza dla potrzeb tak zwanej redundancji. Gdyby z głównym łączem coś się wydarzyło, firma nie zostaje odcięta od świata, dalej może prowadzić swój biznes, działając na zapasowym łączu doprowadzonym dzięki technologii 5G. I to dotyczy w zasadzie każdego rodzaju działalności i na każdego rodzaju rynku. Warto wspomnieć o przypadku chińskim, jak wygląda wdrożenie. Otóż w zeszłym roku planowano tam wdrożyć 600 tysięcy stacji bazowych 5G, tak? To nie jest błąd, mówię o liczbach. Faktycznie wdrożyli tego troszeczkę więcej, bo ponad 700 tysięcy stacji bazowych. Plany na obecny rok do końca mają objąć kolejne 600 tysięcy stacji bazowych. Przy naszych 3100 oczywiście kraj ma inną skalę i jakby ludność jest też zupełnie inna, natomiast przy naszych 3100 stacjach to wypadamy nieco blado.
No ale mamy nadzieję, że w tym roku to się zupełnie zmieni. O ile wcześniej było bardzo takich głosów pesymistycznych, że no tak, ale 5G być może nie jest do końca potrzebne, a na co to komu, co to by miały być za usługi. Nagle okazuje się, że użytkownicy końcowi chcą z tego korzystać i są gotowi za to więcej płacić. Czyli czy to China Telecom, czy China Unicom zauważyły wzrost przychodów, co jest dobrą cechą, którą obserwujemy na rynku obecnie, ponieważ wcześniej operatorzy zwykle doinwestowywali sieć, a niespecjalnie byli w stanie, tak się brzydko mówi, zmonetyzować tą inwestycję na swoich klientach. To, co się dzieje również u nas w Polsce, no to jest wykorzystanie częstotliwości takich, które są dostępne. One oczywiście były w przeszłości dedykowane innym technologiom. Teraz część częstotliwości, które były dedykowane LTE, zamieniają się dla potrzeb technologii 5G. Oczywiście ze względu na te wąskie kanały, bo one nie były planowane nigdy dla technologii 5G. I jeszcze throughputy, które nasi klienci dzisiaj osiągają, nie są może miażdżące i to jest największa krzywda, jaką w Polsce robimy użytkownikom, którzy jeżeli już dotkną telefonu 5G, zobaczą przepływności, mają takie wrażenie, że ojeju, jeju, chodzi podobnie jak LTE. No chodzi podobnie jak LTE, ponieważ dzisiaj dzierżawimy sobie niejako stare zasoby, natomiast gdyby technologia 5G była uruchomiona na dedykowanych dla niej zasobach, ten wzrost pojemności w sieci może sięgać nawet 25 razy więcej. No i przepływności to się już poruszamy wtedy 1 gigabit na sekundę do użytkownika, więc jest to troszeczkę inna sytuacja niż nawet te kilkadziesiąt megabitów na dzień dzisiejszy. Czyli tak jak już wcześniej mówiłem, tak? Tutaj mamy przykład z koreańskiego rynku. To było pierwsze wdrożenie na świecie. Dzisiaj osiągnęli 95% populacji. Wzrost populacji, czyli jakby pokrycia tej populacji o ponad 20% i ponad 300 tysięcy sajtów. To jest ciekawe, bo operator, o którym mówiłem, się nazywa LG U+, zbudował sieć na naszej infrastrukturze, posiada o 20% mniej zasobów radiowych niż inni oraz co najmniej 20% do 30% mniej stacji bazowych, a mimo to w benchmarkach wychodzi jako operator, który oferuje najlepszą jakość. Warto jakby to zaznaczyć, że ta sieć została uruchomiona 1 kwietnia 2019 roku i ciągle jest najlepsza w benchmarkach. Konkurenci nie są w stanie jej dogonić. No tutaj jest jakby harmonogram tego, jak oni do tego doszli, natomiast cała tajemnica tkwi w tych aktywnych antenach, o których wspomniałem na początku. To na dole jest taki rysuneczek, który pokazuje taką konfigurację anteny 32T32R lub 64T64R. Nie mamy czasu, żeby strasznie tutaj nurkować w temacie. Chodzi tylko o to, że tutaj są bardzo duża liczba wiązek, która za każdym smartfonem podąża i próbuje jakby utrzymać cały czas to połączenie. I być może najciekawsza rzecz na koniec. Ja przeskoczę sobie na kolejny slajd, gdzie będzie to może troszeczkę lepiej widać. Otóż Ookla, czyli firma, która wykonuje speed test na całym świecie na bazie raportów użytkowników smartfonów iPhone, zrobiła takie zestawienie, gdzie umieściła listę 16 miast, w których sieć 5G na dzień dzisiejszy jest najszybsza. I co się okazuje? W 11 z tych 16 miast operator, który ma najszybszą sieć, zbudował ją na infrastrukturze Huawei. Są 4 przypadki, gdzie Huawei nie jest liderem, ale tylko dlatego, że nie jest na tym rynku obecny, bo został z tych czy innych powodów wykluczony. I tutaj można sobie w te 4 tabelki rzucić okiem. W Seulu najszybsza sieć opiera się na Huawei'u od 125 do 158% wyższy throughput niż konkurencja. W Madrycie również 140 do 230% szybciej niż konkurencja. W Hongkongu mamy 4 sieci, z czego 3 są zbudowane na infrastrukturze Huawei i wszystkie 3 są oczywiście na pierwszym, drugim, trzecim miejscu. Amsterdam, inne pasmo, bo 700 MHz, 3 sieci, z czego 2 na Huawei i oczywiście dużo szybsze osiągi niż w innych sieciach. I warto o tym pomyśleć, gdy planuje się swoją sieć. To jest taka wiadomość troszeczkę dla operatorów. Te pomiary zostały powtórzone również w styczniu. Lutowy raport jest dostępny. Dodano do tej listy kolejnych 6 miast i w nich w 100% w każdym z tych miast, tam gdzie jest sieć 5G najszybsza, bazuje ona na infrastrukturze Huawei. Czyli można by powiedzieć sukces na całej linii. Tutaj mogą Państwo mieć pewne wątpliwości, jeżeli patrzymy na ten wykres, że są różne przepływności. W Europie, w tych miastach europejskich widać, że znacznie niższe, ale wynika to z tego, co powiedziałem, tak, że pasmo 3,5 GHz jeszcze nie jest masowo w całej Europie dostępne. Stąd korzystamy z pasm przeznaczonych dla technologii LTE, za czym idzie troszeczkę bardziej ograniczona przepływność. Ale już Helsinki, tu widzą Państwo znacznie większe przepływności, między innymi dzięki temu, że zastosowano anteny aktywne. I z mojej strony to chyba wszystko, dobrnęliśmy szczęśliwie do końca. Mam nadzieję, że Państwo nie zasnęli.